Michał i ja szukamy rzeczy niecodziennych.
Na których naprawdę można dużo zarobić.
Pokonujemy tysiące kilometrów,
Żeby znaleźć coś,
co jest wiele warte.
albo nie warte nic.
Michał i Łukasz to łowcy okazji i koneserzy unikalnych przedmiotów. Pieniędzy mają tyle samo, każdy po pięć tysięcy złotych, ale różnią się strategią. Łukasz lubi ryzykować, ma instynkt drapieżcy. Michał jest spokojniejszy. To miłośnik historii i klasycznej sztuki. Ich bazarowe nabytki ocenią profesjonalni eksperci. To oni wydadzą opinię, warto było brać, czy może nie brać. Dzisiaj Michał i Łukasz odwiedzą warszawskie bazary i targowiska.
Ja już się cieszę, słuchaj, dzisiaj będziemy oglądać prawdziwy folklor. Ty wiesz, że w latach dziewięćdziesiątych wszystkie stadiony niemal w Polsce zamieniono na handel-mandel.
Ja boję się, że tutaj dla mnie tutaj nie będzie, wiesz, nic ciekawego.
Musisz być czujnym. A ja nie wiem, czy twoje ego się zmieści na tym stadionie.
Od przeszło dwudziestu lat teren robotniczego klubu sportowego na warszawskiej Woli co weekend zmienia się w potężne targowisko.
Dobrze się zaczyna, co?
Świetnie, świetnie.
Podoba ci się?
Tak. Mi tak.
Producenci, importerzy, kupcy i sprzedawcy rozkładają hektary firan, narzut, kołder, gaci i kaloszy.
Michał, rozdzielamy się tu. Miej włączony mój numer, jak cię będą atakować, to dzwoń.
Dobra, idę.
Michał wydaje się nieco przerażony. Łukasz jest w swoim żywiole.
Na Olimpii są majtki, staniki, ale też można osłodzić sobie życie jednym ze stu czterdziestu ciast ormiańskich wypiekanych w domu. I to jest naprawdę rarytas. Nawet po to warto tu przyjechać. Chociaż ja i tak wiem i wierzę, że coś tu znajdę. Mm.
Czyżby Michał coś znalazł? Jednak nie.
To niech pan nie upuści.
No jak upuszczę, to zapłacę, ale wie pan, dbam o to, bo mi się podobają te rybki, żeby one jednak nie były zniszczone. Z jakich lat one pochodzą, niech mi pan powie.
Proszę pana, to jest, e, to są lata sześćdziesiąte i to koniec lat sześćdziesiątych. Nie, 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 nie śmierdzą. Pięć stówek za pięć rybek to nie jest drogo. Też oglądasz to sobie.
Więcej niż dwie stówy nie dam.
Za co?
Za całość. Pan, że jestem jedynym człowiekiem tutaj na tym targowisku, któremu się to podoba.
Ja mogę panu policzyć po osiemdziesiąt złotych. Po pięć dyszek za sztukę. Jest pięć rybek, pięć dyszek, dwieście pięćdziesiąt złotych. Pasuje panu?
Pasuje.
O, tylko wie pan co, ja nie mam drobnych, nie mam panu wydać.
Tu pani daje?
Majtki, gorsety, skarpety, frotę, szlafrok, obuwie.
Swetry, majtki, gorsety. Nic, kompletnie nic. No, kiełbasę sobie kupiłem.
To jest do, do naprawienia?
Oczywiście. Wszystko da się zrobić.
No tak, czuję się jak w domu. To się zawsze psuło, nie? Na kopa.
Biegi ma pan w rączce.
Tu. Cena?
trzysta złotych. Wkładamy.
A, ale tu ma pan coś fajnego.
Aha. Ale dosyć stare.
Za pięć dych bym to kupił. Za te same rurki.
Osiem, osiem dych. Pół na pół.
Osiem dych, siedem.
Niech będzie.
Siedem, sto pięćdziesiąt i trzysta.
Piątala. Tak jest. czterysta.
Czterysta. To trzysta pięćdziesiąt.
Tak. Dobra.
Łukasz kupuje jak szalony, a Michał wydał całe piętnaście złotych.
Ludzie chcieli pięknie wyglądać.
A to jest moja mama, mój tata.
Tak!
Tak.
Chce się pani rozstać z mamą, z tatą?
No oczywiście.
Za ile?
Osiemdziesiąt.
Nie, to za drogo.
Tutaj klienci jak przychodzą, to chcieliby po złotówce wszystko kupować.
No i zobacz jeszcze.
Daję dwadzieścia pięć złotych za głowę.
Ale daj pan spokój.
Nie? Za mało?
Za głowę!
Tak.
Za głowę!
A na, za
Za głowę!
Za głowę.
głowę, a za głowę.
<laughs> A mamy dwie głowy.
No tak.
Pani już nie zdąży dorysować trzeciej, więc
No nie, no.
No to pięćdziesiąt.
no,
Pięćdziesiąt dajesz pan?
daję.
Nie mam co wydać.
A z nich wszyscy tak mówią, nikt nie przygotowany do handlu. A, a ty co, masz kiełbasę kupiłeś?
Co to jest? Co to jest?
Słuchaj, co to jest?
Co to jest?
Potem się nie dziw, że ja tyle zarabiam.
Poczęstuj się kiełbasą, bo to będzie największy zysk. Coś ty tu znalazł. No coś ty znalazł, to jest szmelc.
Antyki.
To jest szmelc.
Zobaczysz, pojedziemy do naszych specjalistów, oni nas e, uświadomią w tym, czy to jest szmelc, czy nie. Moim zdaniem to nie jest żaden szmelc.
Ile trzeba w to wsadzić, żeby to, wiesz, zrobiło wrażenie?
Słuchaj, nieważne ile trzeba w to wsadzić, ważne ile wyjmiesz. A teraz jedziemy na twoje ulubione koło.
O! Tam naprawdę znajdziemy fajne rzeczy. To jest takie stare, wyciągnięte z mieszkań, wiesz, owszem, srebra, cukiernice, jakieś lichtarze, patery, ale to ma taką wartość materialną i wartość emocjonalną, sentymentalną, historyczną.
Jak ludzie idą tam i myślą, że kupią Witkacego.
No ale te ceny, no wiesz, że jaki Witkacy kosztuje dwa tysiące złotych, a tam można takiego dostać.
Na osiedlu Koło zapach antyków unosi się od lat osiemdziesiątych.
No i voilà.
Voila.
Oddech staroci.
Opa.
Patrz, jakie srebra. To jest żeliwne? To ciężkie, nie? Ciężkie. Czy do kominka? To czego to? Wiesz co, ja idę szukać moich gratów. Good luck. No, tobie również, nie dziękuję.
Michał węszy za oryginalnym srebrem. Z łatwością wyczuje podróbkę.
Mogę zobaczyć tego pawia? Proszę bardzo. Proszę. Ciężki, ciężki. Ciężki, ale no, to jest przedmiot.
Tak, to jest początek dwudziestego wieku.
No dobra, no to to by mnie interesowało. Zobaczmy, co pan ma jeszcze. To jest srebro. No to mi wygląda na braci Hennebergów. To były najpiękniejsze polskie, polska zastawa.
To za ile?
tysiąc pięćset, proszę pana.
Ło, zabolało.
Ale cena do negocjacji.
To jest, to jest oryginał? To jest dziewiętnasty wiek?
Na sto procent oryginał, tak, tak, proszę pana.
Jakbym wziął i pawia, i lichtarz, to za ile?
Proszę propozycję swoją powiedzieć.
Dwa tysiące za, za, za oba przedmioty.
Nie, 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 nie.
To ile?
Dwa dwieście.
Dwa sto i to jest super. No to jest tak piękne, że dwa sto pięćdziesiąt.
Dwa sto pięćdziesiąt.
No niech będzie, dobra. To jest fantastyczny przedmiot. Rzeczywiście śliczna rzecz. Nie świeci się. Piękna, piękna rzecz.
Ja to dzisiaj szukam takich industrialnych lamp, czegoś, co nie ma wartości może takiej mm, ogromnej dla historyków, ale właśnie dla designerów, dla ludzi, którzy urządzają domy, dla dekoratorów wnętrz, to może mieć ogromną wartość. Myślę, że coś takiego tu znajdę.
Ciekawa jest ta ramka. Ta ramka to jest y, ramka okna y, z jakiegoś zakładu.
Nie, to jest ramka z jakiejś obory starej.
No ile pan chce za to?
Za tą ramkę chciałbym sto dwadzieścia złotych.
To są stalowe, metalowe rzeczy zardzewiałe. To nie ma wartości. To jest ładne, ale to nie ma żadnej wartości.
Jest dobrze, już wyzywałem się od oszustów i złodziei. A jest dopiero godzina jedenasta. Ciekawy eksponat. Każdy Niemiec miał oprócz karabinu w zestawie lajkę. Ciężko dostać oryginał. Oryginał kosztuje w antykwariacie kilkanaście tysięcy złotych. O, dużo jest różnych odlewów. Nie liczcie na to, że to są oryginały. Tu jest więcej żelaznych krzyży niż było hitlerowców. To jest era, proszę państwa, przed komputerami.
Jest.
Ile to kosztuje teraz?
Dwa i pół tysiąca.
Hmm.
Ale jest firmówka. Wszystko.
Ale tam ma tam pan też takie ciekawe...
A to przedwczoraj przywieźli. To jest ze starych hal. Tu jeszcze są cztery.
Za tysiąc złotych bym kupił wszystkie. I gotówką płacę.
<laughs> Drugi klient, żeby pan był pierwszy. Nie chce mi się tego robić.
No pewnie będzie pan czekał. Ja i tak będę się z tym woził długo.
Ja chciałem za to pięćset. Dobra? No. Siedem, osiem, dziewięć. Ech. Ja muszę mieć wszystko. Muszę mieć i ikony, i złoto, i takie lampy. Jeden przychodzi po grajka, drugi przychodzi po rzeźbę, trzeci przychodzi po marmur.
Jeszcze jakieś srebro mogę kupić. Śliczne ma pani te, te świeczniki. Mógłbym zobaczyć?
To są piękne, stare rzeczy yy, art dekowskie.
To jest Art Deco, więc właśnie. I ma pani dwa. W jakiej cenie?
No, trzysta złotych.
trzysta złotych.
Sprzedaję. Piękne, to jest srebro.
No to jest, to jest klasa.
Srebro
No patera jak się patrzy. Mi się wydaje, że to jest w ogóle Norblin. To może być? No to jest rewelacja. No to jest w ogóle perła w pani kolekcji. To w jakiej to może być cenie?
bardzo tanio, srebro. No ile?
Srebro.
osiemset złotych.
Tak się ślicznie uśmiecha ta dziewczyna na pani sreberku.
No, no to trzy. To to, tak.
siedemset pięćdziesiąt? To ja jeszcze bym może rzeczywiście skusił się na te świeczniki. Czyli w sumie wszystko za, za tysiąc. Ubijemy targu?
To tak jest.
Super, tak?
Tak.
Takie interesy to wielka przyjemność dla mnie.
Dziękuję. Dziękuję. Pieniądze to są moje stare rzeczy, co się pozbywa, bo już mam swoje lata, muszę się tego pozbyć.
Lichtarz i ta patera, to jest piękne.
Jak na mój gust, to to są rurki od krzeseł e, z designu Bauhausu.
Na sto procent.
To ponegocjujmy.
No słucham. Sam ze sobą się targował nie będę. Pan chce kupić, rozumiem?
A pan chce sprzedać. Dla mnie to jest mebel. Dla kogoś to są rurki zwykłe. Ja panu zapłacę.
Piękny mebel będzie.
Ostateczna cena taka, no... No ile by pan dał mi tutaj?
Jak tak, to dwieście pięćdziesiąt.
Dobra, ale wie pan, ile ja muszę w to zainwestować, żeby to wyglądało dla klienta?
Proszę pana, dwieście pięćdziesiąt.
To ile płacę?
Teraz się nie sprzedaje nic, ponieważ klienci są zmanierowani. Ale ja szczerze powiedziawszy, zawsze wolę nie sprzedawać za tysiąc, przykładowo, tylko za pięćset. Człowieka, z którym można nawiązać kontakt.
Historia kołem się toczy, nadal. Znalazłem tu mnóstwo przedmiotów, obejrzałem je, na niektórych w ogóle się nie znam i nie wiem, co to jest, nawet nie wiem, czy są prawdziwe, bo świetnie dzisiaj podrabia się różne rzeczy.
Super, słuchaj. Ze sprzętem to tak jest gorzej, ale ci ludzie, to jest ostatnie, wiesz, takie ostatni Mohikanie takich targowisk. Taki dobry pomysł, żeśmy tu przyjechali. Ja znalazłem to, co chciałem.
Ja też.
To po prostu pięknie wygląda. To wystarczy położyć gdzieś na stole i robi wrażenie.
Ile ty dałeś za to?
Nie pamiętam, tysiąc dwieście, no drogie. To, to, słuchaj, drogie, ale ja za dwa razy tyle to sprzedam.
Co?
Zobaczysz, to jest, to jest inwestycja dnia.
Najwięcej spodziewam się zarobić na tych rurkach, z których się śmiejesz, bo to kupiłem za bezcen dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ile?
Wiesz, ile w Berlinie kosztuje jedno takie krzesło?
Jezus Maria, no ile jakie dwieście pięćdziesiąt złotych?
czterysta euro. czterysta euro. No?
Brać czy nie brać? Brać czy nie brać? Łukasz wpadł w szał zakupów i kupił rybki, motorower, monidło i meble bauhausowe. Michał zamiast kupować złom, zjadł kiełbasę i zainwestował w srebra. Podwarszawskie Bronisze to prestiż, klasa i luksus pod jednym dachem.
I to jest to!
Nie.
I to jest to, no zobacz.
No tu mi się tylko kluczyk podoba, bo pasuje do mojej szafy.
Dobra. Ale ty od razu narzekasz, ale poczekaj.
Bo wiem, jaka będzie cena za to.
Ale zobacz, jakie wszystko jest dopieszczone. No nie miej takiej miny od razu, weź się uśmiechnij i w ogóle wiesz.
No nie no.
To jest specyficzne miejsce, dlatego że tu się przyjeżdża, żeby kupić coś, co ma stałą cenę. I sprzedający, i kupujący wiedzą, że tutaj nic się nie da wytargować. Ja tutaj nie znajdę jakiejś okazji, ale znajdę bardzo dobrą rzecz. Dobry produkt za dobrą cenę i z tego będę bardzo zadowolony. Zobacz, no pięknie, patrz, jakie to jest piękne. Ja tu lubię przyjeżdżać.
Tak? No.
Hmm? Lew, proszę. Wow, no zobacz.
Jaki ten, jaka szafka, barek, tak.
Barek, nie? Coś dla ciebie.
Nie no, kurczę, tego jest taka masa tutaj.
O, że ja tutaj coś takiego nowoczesnego znajdę, bo ja tu widzę takie...
Nie no, poczekaj, coś jest, coś jest.
Zobacz, jakie tłumy tu walą młodych ludzi, żeby kupować. Ale jakie to jest funkcjonalne.
Nie, to jest, to jest pierwsza klasa. Nie, naprawdę, to jest pierwsza klasa, słuchaj.
Ładne.
Biedermeier to jest styl nudziarzy dla nudziarzy, czyli mieszczan dla mieszczan. E, z, zaraz po kongresie wiedeńskim zaczęli takie rzeczy ciężkie, ale bardzo praktyczne. To, to, jest, to jest pana?
Tak.
Tak?
Biedermeier.
Tak, Biedermeier.
Ale w dobrym, w dobrym stanie, bo po renowacji, korniki.
W bardzo dobrym, po renowacji. Tak jest. Nie ma.
Ja nawet jestem zainteresowany tym stolikiem, ale proszę mi powiedzieć,
A jakaś historia jest znana tego skąd?
To były w całej Europie robione.
w jakiej to cenie, jak pan myśli?
Około tysiąc czterysta złotych.
Mówiłem ci.
No Biedermeiery tak kosztują niestety. Sama nazwa to już wie pan. Wyższa półka.
No, ruchu tu nie ma, więc jakbyśmy trochę z obu stron zjechali, no to, to może ja bym...
Stoi trochę ten mebelek, nie?
Proszę pana, no którąś tam giełdę stoi, nie da się ukryć, oczywiście, że tak.
Zakurzony jest.
No, wie pan.
dziewięćset złotych.
Nie za mało, tyle nie mogę opuścić, proszę pana. Mogę panu opuścić za tysiąc trzysta.
dziewięćset pięćdziesiąt.
Nie, moja jest ostatnia za tysiąc dwieście.
Bardzo mi się podoba. Niech pan to przemyśli. No, to jest rzeczywiście, to jest świetne, piękne.
Przemyślę.
No, jesteś napalony na to, ale to może tu chodźmy.
Yy. Ile? Ile pan powiedział?
tysiąc dwieście.
Tysiąc. Tysiąc.
Dobra oferta.
Tysiąc.
tysiąc sto pięćdziesiąt ostateczna cena. To już jest dobra propozycja z mojej strony. Już naprawdę to jest minimum, jakie mogę.
Ale nie no, przy przebicie pan i tak będzie miał swoje. Na swoje pan wyjdzie, więc... Yy,
Wie pan, jakbym nie wyszedł, to bym tu nie stał.
tysiąc pięćdziesiąt.
Nie, tysiąc sto złotych.
Dobra.
Zostawmy taki już.
Dobra. Płacę od razu.
Dobrze, proszę bardzo.
To są bardzo popularne, były popularne meble, to wszystko spłonęło w czasie wojny, więc dzisiaj jak się coś takiego ma, to się ma klasę. O.
Chodź tu, ładna pani jest, może tu coś znajdziemy. O,
Hmm.
Dzień dobry,
dzień dobry.
Proszę, Gioconda, dzień dobry.
zapraszam, zapraszam do siebie, zapraszam, proszę państwa.
Witam.
Co pan, co pan?
Pani tak po amerykańsku wygląda.
Byłam w Stanach dwadzieścia lat i przesiedliłam się do Polski i te rzeczy nabywałam do siebie do domu. E, chodziłam po aukcjach w Nowym Jorku.
Szukam dobrej łyżeczki do absyntu z dziurkami.
Nie mów.
A, z dziurkami, proszę bardzo, zaraz panu pokażę. Mam ładną łopatkę na przykład z dziurkami.
<laughs> Z tego się nie napije absyntu.
Ciastko z absyntem.
Pani z, z, ale nie ma łyżeczek.
Miałam bardzo ładną, ale niestety sprzedałam za późno, spóźnił się pan.
A miała pani taką?
Miałam oczywiście, ale mam bardzo ładne rzeczy, proszę bardzo zobaczyć. Mam na przykład...
Ej, właśnie, patrzę, że to jest do kompletu.
Tak, naturalnie.
To są krzesełka, krzesła biedermajerowskie.
Tak, to są biderma... Tak, to obiciówka...
A, ale nie, no to są...
Obiciówkę można zmieni- zmienić, ale krzesła są bardzo, bardzo porządne.
Mhm.
Chce pan obejrzeć te?
Ej, no chętnie, nie, skoczę tylko po drabinę, dobrze?
Mam...
I za, ja zaraz przyjdę.
Bardzo proszę. No, widzi pan, miałam ładną łyżeczkę, ale sprzedałam. Tutaj mam ładne łyżeczki też.
Proszę nie spaść.
Nie, ja go pilnuję, jak ja dojadę do domu z powrotem stąd.
Ja może pomogę.
O, dobrze.
Super.
Bardzo dziękuję.
Uważaj. No to mówiłem, mówiłem.
No te, te wymaga do renowacji.
No, do renowacji, tak, tak, tak.
No ten solidny Biedermeier Michała. Widzieliście, chwyciłem tylko za oparcie i już zostało mi w ręce samo oparcie. Co pan tu ma za krzesełko?
To są design włoski, meble włoskie.
Aha. Mhm.
Dwa krzesełeczka produkowane na Argentynę.
Ale to jest z, z planu zdjęciowego obcego chyba, tak?
Nie, jeszcze obcy, wiesz.
Też, jeśli pan sobie życzy, z planu <laughs> obcego.
Ale to za dżdżownice.
Piękne dżownice, proszę bardzo.
Dżdżownice, zobacz. Italians do it better. Ile?
dwieście siedemdziesiąt za sztukę.
Za drogo, no nie, no nie. Zresztą to twoje pieniądze, rób co chcesz.
Cześć, ile? Słuchaj, to jest w kontrze do twoich Biedermeierów.
Kolega doradca?
Tych właśnie rozpadających się świetnych mebli. Castelli.
No i co pan na to?
No okej, no dobra, no to oryginał, no. Mi to wygląda jakiś, wiesz, późny gierek.
Tutaj jeszcze jedno proszę sprawdzić w całości.
Za dwieście, za dwieście niech mi pan sprzeda. Wezmę dwa.
Nie, dwieście siedemdziesiąt to jest cena, po prostu powiedziałem, za którą muszę je sprzedać.
Niech stracę. Myślałem, że jednak coś mi pan spuści. Ja się trochę czuję przed spotkaniem ze specjalistami, jak przed spotkaniem z lekarzem.
Trochę stremowany jesteś.
Tak.
Nie, ja zainwestowałem świetnie i wyciągnę z tego duże pieniądze. Myślę, że było okej.
Oto chwila prawdy. Zakupy Michała i Łukasza ocenią eksperci. Za chwilę okaże się, czy pieniądze wydane mają szansę się zwrócić. Przedmioty będą oceniane w ich aktualnym stanie, bez żadnych napraw i renowacji.
Dobry.
Pierwszym ekspertem jest doktor Anna Felix, rzeczoznawca z zakresu meblarstwa zabytkowego.
Widzę, że wyjątkowe obiekty. Wyglądają oczywiście tragicznie w tej chwili, ale no, to nie jest wielki problem. Mhm. Także można z nich naprawdę zrobić piękne przedmioty. Za jaką cenę pan to kupił?
Te wszystkie krzesła z rur kupiłem za dwieście pięćdziesiąt złotych.
Meble z rurek to był dobry zakup.
tysiąc pięćset złotych za sztukę.
<laughs> To żarcik. Jaki jest potencjał w tych krzesłach.
Nie no, model jest znakomity taki, nawiązujący do tych biedermeierowskich wzorów. No, one zostały co prawda później wykonane, ale taki typowy, typowy Biedermeier szwedzki z, z piękną deską oparcia w formie pelty, czyli tarczy lekkiej piechoty greckiej.
Lekka piechota grecka.
Ile zapłacił pan za krzesła?
Cztery sztuki, siedemset złotych.
Nie, to dobra cena. Takie jedno krzesło po konserwacji może być warte pięćset, sześćset złotych.
To oznacza, że Michał też dobrze trafił.
Z jakiego względu się panu ten stolik podoba?
Ładny kolor.
To znaczy chodzi panu o fornir orzechowy.
Ym, małe, yy, tak, małe, ale gustowne, jak ktoś powiedział o Pałacu Kultury.
<laughs> Ale nie da się ukryć, że wzorzystość forniru na pewno wynagradza jego inne braki.
Super, świetnie, dziękuję bardzo.
Stół okazał się współczesną kopią. Michał z trudem odzyska tysiąc sto złotych. Drugi ekspert to Adam Wojtasiak, pasjonat antyków i właściciel galerii sztuki.
Nikt nie kupi takiego czegoś nie do domu prywatnego. A w jakiej cenie te zakupy?
Tysiąc złotych za wszystkie lampy.
No tak.
Jedna lampa po odnowieniu to około sześćset złotych.
Rybki są piękne.
Tak?
Tak. To bym kupił.
Z tym ogonem, nie?
Tak, tak. Mam płaski telewizor, a one stały z, z reguły zawsze na telewizorze. Gdybym miał szmaragda, tak.
Cena rybki w internecie to około stu złotych.
Krzesła, rewelacja.
Mhm.
Na pewno bardzo wygodne. No, krzesła włoskie są świetne i to się na pewno sprzeda, bo są bardzo wygodne, bardzo praktyczne i bardzo rzadkie u nas. Wartość ich tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset złotych sztuka.
Łukasz idzie jak burza.
Jak tutaj wszedłem, no to zwróciłem uwagę na ten,
A tak się śmiali ze mnie, wie pan, że grata
na to cudo.
Nie, nie, no nie, błagam pana.
kupiłem. Wie pan, widzi pan rzecz.
Tu jest bardzo wielu kolekcjonerów. A koszt tego cuda?
Jedyne sto pięćdziesiąt złotych.
Nawet sześćset złotych nie będzie wygórowaną ceną, jak pan rzuci to, to, tą sumę.
sześćset złotych to czterokrotne przebicie.
Tak, to są bardzo ładne świeczniczki, tak.
Prawda?
Tu nawet jest jakaś sy- sygnatura.
Nie widać. Pan dos- dostrzegł, tak?
Quist, quist, przez Q.
To jest oryginalne, takie spawy brzydkie.
Tak, oryginalne, tylko jakaś tam niższa klasa fachowca, prawda? Zysk jakiś, myślę, za parę osiemset złotych, nawet do tysiąca.
Michał powoli odrabia straty.
Tego jestem bardzo dumny.
Tak, z, z tego jest pan dumny, ale wie pan, że zajmuję się starymi przedmiotami czterdzieści lat i nie umiem powiedzieć, co to jest.
Ale ładny, prawda? W dobrym stanie.
Ale bardzo ładne, tak. No troszeczkę tutaj powyszczerbiane. Bardzo ładne. Szkło oryginalne ma zawsze odcień herbaciany. To nie ma tego odcienia. Ile to kosztowało?
siedemset złotych.
siedemset. No to taka umiarkowana cena, tam jakichś kokosów pan na tym nie zrobi, ale myślę, że w granicach tysiąca złotych to...
O!
Na paterze zarobił trzysta złotych.
Ale fajnie.
To jest od czego innego, to od czego innego.
Nie, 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 nie. To jest jedno y, razem z drugim wszystko gra. Bardzo ładny świeczniczek, naprawdę śliczny.
Prawda? Mały, nie jest taki nachalny.
Tak, tak.
To bardzo się fajnie będzie.
A drogi bardzo był?
On kosztował razem z tym pawiem tysiąc dwieście złotych. tysiąc dwieście pięćdziesiąt dokładnie.
Komisowa cena tysiąc trzysta złotych. Trzecim ekspertem jest Arek Choduń, znawca mebli i sprzętów vintage.
Nie, no niestety, ale to nie mój styl, to bardziej y, można moją mamę by było tutaj zaprosić.
Mhm.
Super biurko. A jaka cena tego była?
trzysta pięćdziesiąt.
Fantastyczny deal. <laughs> Bardzo ładny stolik jakby. Biurko wyceniam na jakieś cztery i pół tysiąca złotych po zrobieniu. Mały stolik dwa i pół tysiąca.
Łukasz wydał dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt złotych, a szacunkowy zarobek na czysto to dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset złotych. Michał wydał cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych, a szacunkowy zarobek to dziewięć tysięcy sześćset pięćdziesiąt złotych.
Bracie, jestem ryzykantem, lubię inwestować. Pozorny złom.
Tak, to jest niesamowite. No ja przestrzeliłem z tym stem.
Mm.
Tego sobie nie wybaczę. Rzeczywiście to był błąd. Ale srebra nigdy nie stracą na wartości.
No i fajnie.
<laughs>